Yo, sypołsy, Marwisiaki, siemanko widzowie, co tam u was słychać? Mam nadzieję, że wszystko w porządku, kolejny dzień, kolejne zmagania, oczywiście esportowe, yeah, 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 yeah! Właśnie tak. Look at this shit, my friends, look at this shit, yes, w końcu, udało się. O, może tego niebieskiego nie ma zbyt wiele, ale trochę jest. Całkiem ładne zakupy moim zdaniem. Ceny nie były wygórowane. Hello, hello my friends, let's go! Woohoo, yeah!
Ja pierdolę.
Stairs, stairs, stairs.
Woo!
Vamos!
Let's go!
Vamos!
Wjeżdżasz i rozjeżdżasz?
O chuj. Ta. A jak?
Ah, crap.
Ja pierdolę.
Brother, go!
Dobra, trzeba tu uspokoić.
Trzeba kurwa gaz robić.
Ah, crap.
Nice, one dragon side.
Let's go!
Are you guys okay?
We play CSGO, what do you think?
You're right.
Ale człowieku, no nie da się strzelać, nie? Ja pierdolę, ty. No mega, że nie ma awansu.
Nie musimy awansować, to jest moje marzenie, Global. Musimy.
What's your rank, boys?
Shut up. Nice try.
Go B, go B, go B. I smoke mid.
Okay, okay.
Aha.
And short, and short, short, short. Short yet, short yet. Last is A. No jak pierdolę. Jednak pod drewno. Baxter. Po chuj ty kurwa idziesz niebieska.
Jeszcze jeden.
Go A, purple, go A. It's A.
Co ty kurwa odpierdalasz tam, chłopie?
Daj mi żyć, człowieku.
It's A, it's A again, it's A again, it's A again, it's A, it's A, purple, it's A, purple, it's A, purple.
No to chcę odbić, nie? Pyk. Ale to musi tak być mętlik w głowie u niego, że to jest szok, nie? Sobie wyobraź.
<laughs>
Taki mętlik. Daj mi spokój.
Patrz, jest lem, kurwa, jedziemy z tym.
Nie ma, nie ma, na razie papa.
Jest lem.
Dobra, to był ten. Connected that window. One.
Leży. No i dobra. Więc zajebiście.
Kurwa, nie tu mówiłem, ale chuj.
Ale ważne, że usłyszałem.
Nie, bo myślałem, że to jest nie, że to nie ty, kurwa, biegnie.
Nie no, muszę tego globala bić, żeby po prostu kurwa wstydu nie było, wariacie. Znaczy, no tak o chcę, nie? Short, short.
Kurwa.
Oni, nie, tam na rampę to się nie opłaca, tam idą nejdy.
Fleszuj, fleszuj, ja wychodzę, kurwa.
No dobra, chuj, ale tam idą nejdy i palak od razu.
Chuj, dobra, lecę. Się nie boję.
That bomb.
Czyli firebox. Ram, ram, ram.
Pass. One underpass, one underpass.
No, widzicie?
No ty, ale on wie, że ja tu jestem, człowieku.
Zabili wszystkich. To jest.
Oni odpaleni są, chłopie.
Chłop w ogóle nie patrzy tego, nie?
Proste. Comeback is real.
Under, maybe. Under. Under more. One more. One more under.
A side last. Nice.
Pięknie. No dobra, bardzo dziękuję za gierkę. A wam wszystkim bardzo dziękuję za oglądanie. I do następnego oczywiście. Pa, pa.